No siema, w tym odcinku będę grał w Minecrafta Bedwars. Może mnie nie było długo, no wiem, ponad 2 miesiące, nawet miesiąc. Ale jak wam się spodoba, to zlajkujcie i subujcie. Na razie mam wolny weekend ponad, to może będzie jutro odcinek, bo chyba dzisiaj też, właśnie ten odcinek. No i a jutro będzie odcinek z Skywarsów. Dobra, to lecimy. Dobra. Dobra, koleś idzie do mnie. O, przesadził trochę. Więc, o Jezu, ja nie mogę. Siema, ziomie. Jak tam życie? Spadniesz na dole. Żeby stracić swoje serce. No. Mogłeś to nie zrobić, ale jeśli chciałeś, to masz. O, już idziesz do mnie, ale szybko. Co, ulepszyłeś się? Koleś, ogarn najpierw dupę, no potem. No. Po co kupuję te nożyczki? Nie wiem. O, żółty nie ma. Zamiast żółty jest złoty. O nie, nie, nie. Nie chcę umrzeć. A ty umieraj se. Dobra. No co ja robię? Niemożliwe, złoty idzie do mnie. To świetnie. Nie wiedziałem. No, damage. Emotion, no damage. O, poczekam, aż tu przyjdzie. Tu, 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 tu. Dobra.
Gościu? A, umarł, dobra. Patrzyłem na czacie, bo się wystraszyłem. <laughs> Za wysoko, za wysoko normalnie. Dziecko. Tak samo jak ja. A zaraz. Potrzebuję złoto. A. Już tyle fireballi? Może przyda się, ale no. Na razie nie. O, 4! A no właśnie zapomniałam was powiedzieć, że wbijajcie na kanał Unaj Games Plus i kanał Unaj. Na przykład nagrywałem tam, co nagrywałem na przykład? O, dził. O, na przykład nagrywałem Super Mario 3D World. Stara gra. Nie chce mi się zniszczyć. Nara. Moje łóżko też będzie zniszczone. To wiem. Ale chyba. Złoty. Zielony. A. Chłopę. Dobra, wiedziałam. Będę spadał i se tracił rzeczy. Biorę to. O chłopie, ile? Dobra, ale to już dawno było chyba, jakoś nie wiem, miesiąc temu czy coś, że TNT i Fireball tak wysoko skacze. Jak postawisz, to cię pierdala na górę. Tak z daleka, no. Wiecie, o co chodzi, czy nie? Napiszcie w komentarzu, czy nie, czy zrozumieliście.
Jeśli nie, to wytłumaczę. Na przykład, że postawiam TNT i wysoko mnie napierdala. No, o to chodzi. Nie wiem, po co mi to, ale przyda się. Przyda się w życiu. A ja, no okej. GG. GG. Kolejna runda. Dobra. Zapomniałem odpauzować, ale pokonałem jednego typa. Nie wiecie, jak śmiesznie. Ale to było śmieszne. Hehe, śmieszne. Nara. Mógł nie przyjść tutaj. Na imprezkę. Dobra. Esik. Chwilę ktoś przyjdzie. O, już słyszę jakieś TNT. No, ktoś tutaj jest. Świetnie. Nie wiedziałem, że aż taki debil jest. Podaj. A, zrobił TNT jumpa. No co za głupek. A, zapomniałem, że nie jestem żelazny. Pomyślałem tamtą rundę. O Jezu! <laughs> Ale się wystraszyłem. Dobra, odłożę to i kupię sobie żelazny. Będzie lepszy.
No dziwne, myślałam, że mam więcej. Nie lubię ludzi, jak mnie wystraszą. Ech. Ale w Minecrafcie oczywiście, w horrorze to nie. Bo to jest normalne w horrorze. Aha. Bo biały tu był. Wolę ostrość. Nara. Wystraszył się? No nie, TNT. Nice. To też było esik. Pomyślał, że przegram. Ale może przegram. <laughs> No, mam nadzieję, że nie przegram. Ja pier... No i zmarnowane... Taki mały fireball, no. Fireball. Zapomniałam imiona. Bo ponad miesiąc, ponad tydzień nie grałem. O, dobra. Ja... Co ja... <laughs> Ała. Niechcący. Za chwilę niechcący spadnę, no. Wtedy byłoby beka. O, słyszę kogoś debila. Próbuj nawet umrzeć. Umieraj, no. Nie potrzebuję ciebie. O, Jezu, mnie... Zapomniałam o TNT. TNT, a... A wiem, co się stało. A, tu wybuch, no. Już się bałem, że spadnę. O, dobra. Zdążę upgrade. Jaki wykoksowany jest biały, no. No ja już przegrywam. Przegrywam, no ja nie mogę. Z nimi to przegram. Po prostu nieważne. Nie wiem, czemu to kupiłem, ale... Zniszczył czerwonego. To ja mam tym bardziej przesrane.
To jest miejsce, gdzie czerwony był? To jest łóżko czerwonego? Nie, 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 nie. Pokonał czerwonego. On pokonał mnie na luzie. No nie, ja umieram, no. Nawet drabinki nie mogłem doskoczyć. No, co jest? O, ja już mam. O. Kurde, po co to zjadłem? Dobra, przepraszam, ale miałem za bardzo wygłoś. Mikrofon miałem taki bardzo. Uciszę. Czekajcie. O, jakoś tyle. O. Mapa stworzona przez Szymeku. Nie wiedziałem. O, dobrze, że to nie kupiłem. No, ktoś idzie. Przez nick. A nie, raczej nie. A raczej tak, raczej tak, raczej miałem rację, miałem rację. Jak on blisko był. No nie, już mam... Jezu! Moje łóżko zniszczone. Kurde. O, 14 minut minęło. 3, 2, 1. Zrobię drag klika. Dobra. Drag click mi nie działa teraz. Dobra. Dobra, nie wiem, nie potem zrobię drag clicka. Ale teraz łóżko. O. No, ja nie mogę, co ja zrobiłem? Łóżko. Łóżko moje jest jakieś zepsute, no. Patrzcie, no.
Ale widzieliście to? Ej, zobaczę, czy mam to nagrane. Muszę to zobaczyć. Zaraz. Miał skina Szymeku. Nie wiem, czy to na pewno jest skin Szymeku, ale no. Normalnie bomba fantastic. Godzinę muszę spinać tu. O, uciekaj, uciekaj. Brawo, brawo, no świetnie. Świetny. Świetny, no. Teraz mnie nie pokona. Czerwony, proszę, nie idź do mnie, nie idź, nie. Idź, nie idź. No i dlaczego idziesz do diaksy? Na diaks. No nie, próbuję teraz za chwilę Godbridge'a, no. Godbridge'a, no spróbuj. O, dobra, on robi ten Bridge. Damn it! Damn it, no. Czemu ja spadłem tak godzinę? Twoje łóżko też jest zniszczone. Proszę. Ugh. Było blisko. Dobra, jeśli wam się spodobał filmik, to subskrybujcie, zlajkujcie i wpadajcie na inne kanały, jeszcze mojego kolegi Damkr123. No i nara!